Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani widzowie kanału Jawor ale leniwy. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i dzisiaj jesteśmy na Kokscrafcie, na serwerze e, Yoshiego i Szymka. Jeżeli chcecie zagrać na tym serwerze, to oczywiście I P macie o tutaj, jaworski przez trzy sy kropka kokscraft kropka p l. Jak będziecie coś kupować, to też oczywiście z kodzikiem Jaworski przez trzy sy w sklepie Kokscraft, a my dzisiaj sobie gramy Skywarsy. Skywarsy to się chyba nazywa. Eee, Zobaczymy, jak uda mi się porobić oponentów. Ogólnie od poprzedniego odcinka sporo się zmieniło, bo mamy nowe tryby, mamy już dostęp do pierwszej mapy Among Us e, w trybie Murder Mystery niestety, aczkolwiek mamy dostęp, także naprawdę się dzieje.
Janpon przekazuje pięć złotych.
Jan Pon właśnie mi wysłał pięć złotych, bo jesteśmy na streamie na Twitchu.
Super jesteś, mogę do ciebie na D C albo pograć z tobą na Kokscraft, mój nick w Minecraft to J A N E K W A W A dwadzieścia siedemnaście.
Zapraszam, zapraszam jakby co, dzięki bardzo. Eee, tutaj jakby na Kokscrafcie, może nie Discord, ale na Kokscrafta zapraszam. Eee, Tak, ogólnie gramy sobie tutaj z widzami i tak dalej, i tak dalej. Na streamkach, streamki są regularnie i co mogę wam powiedzieć? No ja tutaj buduję się i robię wszystkich normalnie, tak o. Będzie robione, yy, byczku. Tylko muszę się jeszcze do, dobudować, ale ja dzban w Minecraft, pamiętajcie o tym. Okej, jesteśmy. Cyk. Dzień dobry, skrzynka jakaś. O, jest. O, Sharp dwójka.
Kupson przekazuje trzy złote.
Dzięki, Kupson.
Mogę screena na lobby.
Ta, pewnie Kupson. E, screenka na lobby można sobie razem zrobić wspólnego. Dobra, tylko problem jest tego typu, że mi chyba... A nie, starczy mi. O! Ktoś chciał do mnie strzelić! Ładnie to tak, do Jawora? Ktoś tu jest na wyspie. Nie! No i marchewa mnie zrzucił, no. No, no niestety, unlucky, unlucky, ale spokojnie gramy drugą gierkę. E, nie... Zlamiłem, no zlamiłem widzowie kanału Jawor ale leniwy, widzowie na streamku, jest jak jest, następna gierka pójdzie lepiej. Ale to jest tryb, który mi się mega podoba i będziemy go bardzo często grali. Ten tryb jest totalnym kozakiem. E, możecie też sobie kupować różne rzeczy tutaj w sklepie. Nie wiem, czy będzie widać chyba w lobby, tylko widać, ja mam na przykład takie skrzydełka kozackie, ale sklep jest taki jak Fortnite, czyli codziennie jest jakaś inna oferta i te oferty są naprawdę mega. Nie, na trybach te skrzydełka nie działają, ale w lobby działają. Mam piękne skrzydła. E, oczywiście zakupione z kodem Jaworski przez trzy sy. Wiadomo, o co chodzi. Dobra, druga skrzynka i lecimy od razu na oponentów. Tako. Cyk, cyk.
Janpon przekazuje trzy złote. Pogramy, ja czekam przy parkurze na Sky Games.
Jan Ponto, wbijaj, wbijaj tutaj. Dzięki bardzo. O, Tanersik jest w ogóle w lobby. Czyżbyśmy się budowali do tego samego miejsca? Jawor. Siema. Elo? Łatwiutko, dobra, okej, robimy to. To jest stone'owy? Czy tak, to jest stone'owy? To nie, to ja wolę ten.
Aha, okej. Zostałem wyjaśniony z miecza tak o przez Tanersika. Ja się zapamiętam, Unmod będzie Taners. Unmod będzie. Dobra, ale już zabiłem jedną osobę, tak? Jest lepiej, jest lepiej, jest lepiej. Yy, teraz teraz yy, lecimy po winka, normalnie. Tak o. Cyk. Ale tu osób się teraz zebrało. Wow. Ponad pięćset osób na streamie. Ja widzę, ja widzę, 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 widzę. Dobra. Ja, mega, że jest ten kokscraft, serio. Fajnie. Bo, wiecie, Hypixel to nie było to samo, bo nie było tylu widzów. A tutaj są głównie nasi widzowie, co jest mega. Totalnym sztosem. Cyk. Okej, mamy siekierę. Po co mi siekiera? Żeby walić innych na łeb siekierą w sumie. Dobra, budujemy się.
Basio przekazuje trzy złote. Hej, moje marzenie to z tobą pogadać, mój nick na Dosisi, proszę, mam urodziny jutro i bardzo chcę z tobą pograć, proszę, masz daks.
Wszystkiego najlepszego jutrzejszego. Dzięki bardzo za donata. A i... Moim marzeniem było zawsze z Krzysztofem Ibiszem pogadać, wiesz, kurde. I też nie siadło niestety. Dobry, co tam? Dobra, ty se tam zostań. Ja idę na środkową wyspę. Chodź tutaj. Ale że dwóch na mnie? No nie, no dwóch na mnie, no przecież... Co to ma być? Zdrowie, regeneruj się. Dobra, w tych skrzynkach jeszcze nic nie ma przez czterdzieści sekund. Tam się ktoś do góry w ogóle zbudował. Ja w ogóle kiedyś miałem taką strategię. Pamiętam, bo ja grałem w Minecrafta przed kwadratową masakrą yy, raz w życiu. I to właśnie był tego typu, se- w sensie nie pamiętam na jakim serwerze, ale właśnie grałem tylko Skywarsy i zawsze robiłem tak, że zbierałem jak najwięcej drewna i budowałem się cholernie wysoko i niszczyłem podłogę pod sobą. I byłem tak wciul nad niebem. Możemy taką strategię nagrać na następny odcinek na przykład. Także łapkę w górę zostawcie, żeby następny odcinek był taki. Eee, a my czekamy tutaj, aż nam się zdrowie trochę zregeneruje i skrzynki nam się zregenerują. Także to była moja pogu strategia. Dobra, sześć sekund. Pokaż, co masz w środku. Dobra, nic specjalnego, drewno jakieś. Ja łuk przygarnął. Piccolo! Piccolo, spadasz! Ja spadam chyba. Jest jak jest, no jest jak jest. Ej, ale bez kitu, taka strategia byłaby dobra. To jest mega, to jest fajne, bo to się gra tak mega dynamicznie. Podoba mi się. Skywarsy, Skywarsy są kozak. E, tylko gdyby jeszcze tyle osób tu nie stało i mógłbym na przykład ludka nacisnąć.
O, moje skrzydła, właśnie. Proszę bardzo, patrzcie jakie skrzydła. Oj, tak, byczku. Takich skrzydeł. Teraz też główka Billie Eilish jest w sklepie i tak dalej.
Janpon przekazuje trzy złote. Proszę dodaj mnie do party, bo mam opóźnienie na Twitchu, a kończą mi się pieniądze, poza tym to były moje pierwsze donate.
Oho. Janpon, dziękuję bardzo. Dzie- dzięki ślicznie. Jak będziemy grać z subykami, to jak najbardziej. A teraz po prostu jak dołączysz do lobby, to dołączysz. Teraz gramy sobie tak z widzami. Kto pierwszy, ten lepszy. E, także dziękuję ślicznie. Dobra, hop, hop. Hełmik. Knockback. Ej, knock w sumie. Knock jest po gu. Czy tu będzie coś jeszcze dla nas, czy nic więcej? Nic więcej chyba dla nas nie będzie. Dobra, wchodzimy na to drzewo. Mogę? Ej, nie mogę na nie wejść. Dobra. Mamy spodenki. A że ty naprawdę do mnie idziesz? No dawaj tu, cwaniaku. Chodź, Szponek. No i co to ci dało, Szponek? Dawaj tu. Nie no, Szponek mnie porobi przecież. No i Szponek mnie porobił, no przecież ja nie potrafię wygrać. O, subskrybujcie kanał, widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Yy, I P Cox, yy, Jaworski przez trzy kropka kokscraft kropka p l, yy, sklep jaworwear kropka p l i subskrybujcie kanał. Papa, Elko, cześć. Dobra, czat, ale to był...